Zobaczmy, co jest w środku takiego e-papierosa. On jest brzoskwiniowy. Nawet pachnie. To było w środku. Taka gumeczka położona w tą stronę. Tutaj widać, że mamy tą na-, nasyconą folijkę, a elektronika jest z tyłu. Wyciągnę ją, ale nie mam trzeciej ręki, więc musi być cięcie. Całościowo wygląda sobie to tak. Tutaj byłby ustnik, tutaj jest to, tutaj jest filtr, czyli w tym, w tym modelu można by było go uzupełniać. Tu jest bateryjka i tu jest coś elektronicznego. Zobaczymy sobie po kolei, czyli wyciągniemy to coś. Dziwne, że tutaj nie ma żadnego otworu. Tutaj mamy ten filtr smakowy. Jeszcze było go pełno. Po filtrze mamy trochę elektroniki. Jakoś tak przepleciona jest tutaj ta elektronika. Tu jest chyba ta spirala grzewcza. Ciekawy jestem, co uru-, uruchamia ten, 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 tę grzałkę. Przetniemy sobie to, albo może i nie. Tutaj widać, że jest tylko takie coś. Tu jest po prostu przyklejone do bateryjki. Tutaj w środku mamy też gumeczkę. Tu się łączy do bateryjki. Ale gdzie jest to, co odpowiada za, za to, żeby podmuch powietrza działał? Mam całe ręce w płynie. Tu coś idzie. A to jest pewnie tylko zwykły zacisk do baterii. Próbuję rozkleić tę taśmę. Zobaczyć, co tam jest w środku. Ale jakoś się nie udaje. Tutaj też idzie elektronika.
Gdzie jest to dalej? No i nie wiem. Tędy pewnie powietrze wchodzi tą dziurką i coś tu musi uruchamiać. Wyrwiemy to kleszczami, które znalazłem. Rozczapiemy. Ślizga mi się wszystko. Nie mogę się dostać do środka. Jest mocno przyklejone. No i w środku było coś w rodzaju takiego głośniczka. A tutaj w baterii w środku jest po prostu jakiś papier nasycony kwasem, pewnie solnym albo czymś. I tyle. Tu jest ten liquid. Nawet ma kolor brzoskwiniowy. Idę umyć łapy i wypierdzielić to.